Podcast Slow Soul dla kobiet, które pragną żyć na własnych zasadach i w zgodzie ze sobą. Witam Cię bardzo serdecznie w siedemdziesiątym dziewiątym odcinku podcastu Slow Soul. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o tym, jak Kroniki Akaszy mogą pomóc nam w uzdrowieniu relacji z innymi. I zanim opowiem więcej o kronikach Akaszy, chciałabym powiedzieć kilka słów na temat tego, czym dla mnie jest uzdrowienie relacji z drugą osobą. I jakby analogicznie, czym nie jest uzdrawianie relacji z drugą osobą. Mówiąc o uzdrawianiu relacji z kimś, mam na myśli wypracowanie naszego stosunku do danej osoby i do naszej relacji, tak aby przywrócić neutralność, niezależność od tej osoby i generalnie rzecz biorąc wyjść z takich współzależnień, współzależności i uwikłań relacyjnych. Czyli generalnie rzecz biorąc troszeczkę odzyskujemy tutaj wolność. Analogicznie, czym nie jest uzdrawianie relacji? Na pewno nie jest nim zmiana kogoś e, lub praca nad sobą, aby zmienić kogoś. Nie jest też e, tym praca nad sobą z intencją, że ja wypracując coś u siebie sprawię, że ta druga osoba też stanie się inna i nasza relacja zostanie, że tak powiem, naprawiona. To nie jest robienie e, niczego z intencją, że ja będę wykonywać jakieś czynności, które naprawią kogoś innego. My pracujemy tylko nad sobą i tylko nad, że tak powiem, sobą pracować możemy. Każda inna interwencja jest generalnie rzecz biorąc działaniem wbrew czyjejś woli. Jeśli ktoś chciałby pracować nad relacją, nad sobą, to by na pewno to zrobił. Generalnie rzecz biorąc, my nie robimy nic za kogoś. Kolejną rzeczą, jaką nie jest uzdrawianie relacji i jakiej ja nie wiążę z generalnie rzecz biorąc w ogóle relacjami, to jest wybaczanie drugiej osobie i też miłość bezwarunkowa, czy generalnie jakieś takie relacje bezwarunkowe. To nie jest coś, do czego dążymy. My dążymy do takiego stanu neutralności, ale nie dążymy do tego, żeby kochać kogoś mimo wszystko, nawet jeśli robi nam krzywdę. Ponieważ dobrze jest to sobie uświadomić, że relacje na tej planecie są warunkowe i warunkowe zawsze będą. I jest to jak najbardziej zdrowe i jest to jak najbardziej w porządku. Dlatego też nie dążymy do tego, żeby wybaczać osobom, które nas krzywdzą i kochać je mimo wszystko. To bardzo ważne, ponieważ w przeciwnym razie będziemy to robić swoim kosztem i na pewno nie skończy się to dobrze.
Kiedy mamy już ustalone takie podstawy, teraz możemy sobie porozmawiać o tym, jak kroniki Akaszy mogą nam pomóc właśnie w budowaniu takiej niezależności, neutralności i wyjścia z uwikłań w relacjach, czyli właśnie w uzdrowieniu tych relacji. Generalnie rzecz biorąc, um, pierwszym takim aspektem, jaki dają nam kroniki Akaszy, to jest właśnie wgląd. Wgląd i zrozumienie. Po pierwsze, my poprzez na przykład odczyt profilu duszy, nasz osobisty, rozumiemy siebie, rozumiemy swoje potrzeby, rozumiemy, o co d- powinniśmy dbać i rozumiemy to, jak, jakie okoliczności musimy sami sobie zapewnić, żeby czuć się dobrze i żeby działać w zgodzie ze sobą. Dzięki temu wiemy, jak nawigować w relacjach. Wiemy, jak stawiać granice i o co musimy zadbać, żeby te relacje były dla nas w równowadze. Ponieważ dla każdego z nas relacje znaczą odrobinę coś innego. I dla każdego z nas tutaj ten aspekt będzie, pewne aspekty będą ważniejsze. Są osoby, dla których najważniejszą wartością jest wolność. To wynika z tego, kim są na poziomie duszy. I w takiej sytuacji relacje muszą być naznaczone bardzo dużą dawką wolności i niezależności. Są też osoby, dla których relacje są związane z równowagą, równym wsparciem i byciem wspieranym. I tutaj bardzo mocno trzeba dbać o, o właśnie granice, ponieważ jednocześnie mamy na przykład tendencję do tego, żeby dawać z siebie coraz, coraz więcej. Więc w zależności od tego, kim jesteśmy na poziomie duszy, tak tą relację będziemy kształtować odpowiednio do tego, kim jesteśmy. Idąc dalej, możemy także czytać profile duszy naszych najbliższych. I to jest naprawdę już tajna broń i taki, taki wyjątkowy dar wiedzy i zrozumienia. Ponieważ w momencie, kiedy rozumiemy, kim na poziomie duszy jest nasz mąż, nasze dzieci, nasi rodzice, jest nam dużo łatwiej nawigować. Oczywiście nie jest tak, że my możemy teraz pójść i poczytać profile duszy wszystkim osobom wokoło. Są ograniczenia, ponieważ w pewnych aspektach po prostu byłoby to już wścibskie i generalnie ładowanie po prostu nosa w nie swoje sprawy. To, co możemy na pewno czytać, to jest profil duszy naszego męża, naszej żony i naszych dzieci. Możemy także czytać w ograniczonym, za, że tak powiem, zasobie profile naszej najbliższej rodziny, czy na przykład rodziców i rodzeństwa. Co daje nam taki odczyt? Ja miałam przyjemność robić kilka takich odczytów dla rodzin i jest to wspaniałe, ponieważ rodziny dużo bardziej potrafią ze sobą współpracować, na zupełnie innym poziomie się rozumieją i pojawia się w związku z, z tym zrozumieniem także dużo więcej jakby szacunku Pojawia się też, zwłaszcza to słyszałam właśnie od mam, taki dar zrozumienia swojego dziecka, ponieważ często te dzieci są bardzo małe i my na przykład nie możemy zapytać dziecka o dane rzeczy. One, te dzieci jeszcze nie do końca też potrafią się wypowiedzieć lub w ogóle nie potrafią się wypowiedzieć, bo jeszcze są do tego stopnia małe. I dzięki temu my lepiej rozumiemy potrzebę dziecka i też daje to taką niesamowitą perspektywę, jakby kim to nasze dziecko jest na poziomie duszy, więc um, ten aspekt macierzyństwa czy tacierzyństwa jest dużo szerszy, dużo bardziej fascynujący. Wydaje mi się też, że zrozumienie, kim nasze dziecko jest na poziomie duszy, daje nam też taki dużo większy respekt dla tego człowieka, ponieważ nagle nie widzimy tylko tutaj takiej małoletniej istoty, która jeszcze nie potrafi się wypowiedzieć, która jeszcze robi w pieluchę, tylko widzimy też tą istotę duchową w drugim człowieku. I tutaj perspektywa się dość mocno zmienia, także jest to piękne. Jest to też wspaniałe w relacjach partnerskich, kiedy na przykład rozumiemy, kim jedna i druga strona jest na poziomie duszy. Ten związek może być dużo głębszy i jesteśmy w stanie lepiej zapewni- zapewniać sobie to, czego potrzebujemy nawzajem. Oczywiście tutaj robota jest po naszej stronie, czyli my musimy zadbać o to, żeby w tym związku było tak, jak, tak jak my potrzebujemy, ale możemy o tym dużo otwarciej rozmawiać z partnerem, jeśli właśnie mamy taką wiedzę na swój temat. Także właśnie to zrozumienie siebie i innych jest tutaj wspaniałą rzeczą, jaka płynie z właśnie odczytu profilu duszy. Co ważne, jakby równolegle z odczytem profilu duszy w przypadku właśnie i dzieci, i małżonka czy małżonki, możemy także tutaj e, zrobić oczyszczenie tych wzorców karmicznych, które gdzieś blokują nasz potencjał. Więc w przypadku takiego odczytu dla małych dzieci, czy na, dla większych dzieci, to jest wspaniały dar, ponieważ te dzieci już e, zaczynają troszeczkę, mają lżejszy start w życie. Nie idą z perspektywą taką, e, znaczy nie idą z bagażem tych wzorców karmicznych i obciążeń, które my sobie często czyścimy dopiero w dorosłym życiu, albo generalnie w ogóle ich nie czyścimy, też tak często bywa. Także jest to wspaniała, wspaniała pomoc na pewno dla dzieci ze strony takich świadomych rodziców. Co bardzo ważne, dzięki odczytom z Kronik Akaszy jesteśmy w stanie także zrobić tak zwane odczyty relacyjne, czyli czytamy to, jaką historię wspólną mają ze sobą dwie dusze.
Może Wam się wydać to fascynujące, mnie to osobiście bardzo fascynuje, to, że my często inkarnujemy się w podobnych zestawach, czyli inkarnujemy się w podobnej grupie dusz i generalnie rzecz biorąc jakoś wymieniają się nasze role. Potrafimy na przykład być mamą osoby, która teraz jest naszym dzieckiem, albo być partnerem osoby, która kiedyś na przykład, nie wiem, była naszym przyjacielem i tak dalej, i tak dalej. Czasami jest tak, że my mamy za sobą długą historię wspólnych inkarnacji i co bardzo ważne, to wcale nie jest dobre. Często słyszę właśnie taką opinię, że ktoś na przykład wchodzi w związek z kimś i czuje, że na przykład zna go od zawsze i pojawiają się pytania na przykład, czy to jest nasza bratnia dusza. Generalnie rzecz biorąc nie ma takich rzeczy jak bratnie dusze, tutaj muszę, muszę zdementować to. Um, I czy my na przykład, nie wiem, mieliśmy dużo inkarnacji wspólnych i ten koncept jest bardzo romantyczny, ja to doskonale rozumiem, że jakby znamy się od dawna i to jest takie piękne. Niestety, moi drodzy, to jest tak jak stare dobre małżeństwo. Jeśli ja z danym partnerem jestem lat, nie wiem, pięćdziesiąt, to oczywiście ja go wspaniale dobrze znam, ale ja go wspaniale dobrze znam z każdej strony, czyli też znam jego wszystkie przywary, znam doskonale co, gdzie, jak mnie triggeruje w danej osobie, wiem, co triggeruje tą osobę we mnie ym, i tak dalej, i tak dalej. I często zdarza się tak, że takie długie relacje, które mają długą historię karmiczną, one generalnie rzecz biorąc nie są bardziej jakościowe, ze względu właśnie na tą naszą e, głęboką, czasami za głęboką wiedzę na swój nawzajem temat. Dlatego warto pamiętać o tym, że jakby ilość tych naszych wspólnych inkarnacji wcale nie świadczy o jakości naszych relacji. I jakby ta taka świadomość, że znamy się z kimś bardzo dobrze albo bardzo dobrze się z kimś rozumiemy, niekoniecznie wypływa z tego, że mamy wiele jakichś takich wspólnych historii za sobą. Co daje nam też taki odczyt karmiczny, yy, relacyjny? Daje nam też możliwość oczyszczenia właśnie takich naszych wspólnych tematów z poprzednich wcieleń, czyli e, wspólnej karmy, ale także wspólnych kontraktów albo kontraktów indywidualnych u każdej z dusz. Często zdarza się tak, że właśnie jeśli mieliśmy jakieś poprzednie wcielenia a, wspólne, to w tych poprzednich wcieleniach coś się wydarzyło. I często jest tak, że my właśnie niesiemy ze sobą bagaż poprzednich wcieleń, które negatywnie wpływa na naszą relację, ponieważ na przykład w poprzednim wcieleniu też byliśmy na przykład, nie wiem, parą, wydarzyło się coś negatywnego i teraz jedziemy według podobnego schematu. Więc taki odczyt relacyjny pozwala nam takich rzeczy się pozbyć.
Nie ukrywam, że odczyty relacyjne też są dobrym często zakończeniem dla relacji, czyli na przykład jeśli czujemy, że relacja zbliża się do końca, taki odczyt potrafi nam też po prostu pewne rzeczy poczyścić, tak że nam jest łatwiej odejść. Ale oczywiście może działać też tak, że jest nam łatwiej z kimś być. To nie jest tak, że robimy odczyty relacyjne po to, żeby, że tak powiem, pozbyć się partnera, broń Boże. I też warto powiedzieć to, że na przykład wyczyszczenie takich tematów jak na przykład kontrakt bratnich dusz z, nasze, z naszych, naszego wspólnej historii, który jest pomiędzy mną a na przykład partnerem, on też nie powoduje końca relacji. Generalnie rzecz biorąc powoduje po prostu taką no, normalną sytuację, czyli usuwamy coś, co negatywnie na nas wpływało. Ponieważ właśnie taki kontrakt bratnich dusz to najczęściej jest jakby jedno z takich bloków i ograniczeń, które najbardziej lub najbardziej negatywnie potrafią wpływać na naszą relację, bo ten kontrakt działa w taki sposób, że my obiecujemy danej osobie, że będziemy z nią bez znaczenia, co się wydarzy. To jest trochę tak jak u Romeo i Julii. I w momencie, kiedy my już mamy taką intencję na samym początku, że będziemy ze sobą bez znaczenia, co się wydarzy, to oczywiście w naszym życiu się wydarza, więc my po prostu indykujemy na samym początku to, że po prostu w naszym życiu będzie dużo dramatu, dużo jakichś sytuacji takich negatywnych i po prostu te relacje są nacechowane właśnie takim sporą, sporą dramaturgią. Niekorzystną, niebudującą i bardzo mocno taką, wiesz, uwikłaną. Więc jakby uczyszczenie takich blokad pomiędzy, pomiędzy nami w relacjach potrafi bardzo dużo rzeczy tutaj też nam ułatwić, pomóc i też jakby zrozumieć, dlaczego jest tak, a nie inaczej. W odczycie relacyjnym my też oczyszczamy blokady pomiędzy nami, blokady nasze, ale także dowiadujemy się, jakie lekcje życiowe wspiera bycie w relacji z drugą osobą. I to też jest ciekawy temat. Po pierwsze, czym są lekcje życiowe? W świetle modalności, której ja używam, czyli w świetle Soul Alignment, a lekcja życiowa to nie jest coś, co my mamy do odrobienia, broń Boże, ani coś, co mamy się nauczyć, tylko to jest taki aspekt naszego życia, gdzie my mamy tendencję do zapominania o sobie, czyli działamy wbrew sobie. I nasza dusza, my sobie wybieramy taką lekcję życiową aktualną, którą sobie tam przerabiamy. Ale też mamy lekcje życiowe, które sobie przerabiamy w relacjach, ponieważ bycie z danym człowiekiem bardzo mocno dla nas wspiera temat yy, na przykład, nie wiem, miłości własnej, przyjemności, um, spełnienia i tak dalej, i tak dalej, w zależności jaka ta lekcja życiowa jest. Więc też tutaj jakby w takim odczycie relacyjnym możemy zobaczyć, jaki aspekt taki mamy własny do pracy i nad jakim aspektem pracuje nasz partner lub partnerka. Co też daje o wiele więcej zrozumienia w relacji, co jest po prostu czasami bezcenne.
Kroniki Akaszy, tutaj zwłaszcza takie odczyty live z Kronik Akaszy, kiedy my zadajemy swoje własne pytania i dostajemy właśnie taki wgląd, głębsze zrozumienie danego tematu. To jest też piękna przestrzeń do uzdrowienia naszych wewnętrznych ran, które, czy traum, które powstały podczas relacji. Tu najczęściej są to relacje rodzinne, choć nie tylko. Um, I najczęściej mówimy właśnie o takich traumach z dzieciństwa. To jest przestrzeń, właśnie taki odczyt Kronik Akaszy, to jest właśnie przestrzeń takiej jakby zrozumienia bezwarunkowej miłości dla nas samych. I my w takiej przestrzeni mamy cudowne warunki do tego, żeby, żeby się właśnie uzdrowić, ale także, żeby sobie wybaczyć i także, żeby zobaczyć prawdę, czyli zobaczyć, um, jak ta sytuacja faktycznie wyglądała, jak na nas wpływała. Czy takie zauważenie, zrozumienie własnego bólu, um, nazwanie rzeczy po imieniu, um, bo czasami to jest najtrudniejszy etap właśnie takiego wewnętrznego uzdrowienia. Nazwanie tego, że faktycznie zostaliśmy skrzywdzeni, że faktycznie jesteśmy na przykład ofiarami przemocy, um, nazwanie tego, że nasze potrzeby zostały zaniedbane, że nie zostały spełnione. To jest coś, co bardzo, ale to bardzo jest nam potrzebne, ponieważ my zwykle od dziecka spychamy ten ból w głąb nas. Nie nazywamy, nie widzimy tego. Jako maleńkie dzieci, kiedy jesteśmy krzywdzeni, my nie widzimy problemów w osobach, które nas krzywdzą. My szukamy problemów w sobie. Dzieci zawsze biorą wszystko do siebie. Dlatego budujemy przekonanie na przykład, że jesteśmy niewystarczająco dobre, ponieważ gdybyśmy były wystarczająco dobre, nikt by nas nie krzywdził. I z takim przekonaniem często idziemy dalej. Jest to dodatkowo jeszcze mm, po, jakby podtrzymywane, karmione poprzez kulturę, poprzez religię, przez takie tematy jak rodzina jest święta, czci ojca i matkę swoją, swego. I dzięki temu my przez całe swoje życie potrafimy nawet nie zauważyć tego, jak bardzo zostaliśmy skrzywdzeni. I taki nieuświadomiony ból powoduje to, że my nieświadomie krzywdzimy potem innych. Więc żeby wyjść z takiego zaklętego kręgu bycia krzywdzonym i krzywdzenia, potrzebny jest nam ten taki bezpieczny moment, kiedy my możemy zauważyć w sobie ten ból i nazwać rzeczy po imieniu. Jest to także wspaniała przestrzeń do tego, żeby wybaczyć sobie, żeby na powrót nauczyć kochać siebie, akceptować siebie, mimo to, że na przykład byliśmy ofiarą. I to jest naprawdę taka sacred work, naprawdę jest taka, taka mm, głęboko duchowa praca, Ale tak na dobrą sprawę te rany, które mamy, to są rany, które są właśnie na naszej duszy, więc to jest naprawdę piękne okoliczności i piękna możliwość do tego, żeby popracować z tym, co nas naprawdę boli, na tym poziomie, gdzie nas boli. Więc ma to nieocenioną i często niedocenioną wartość w takim procesie terapeutycznym na dobrą sprawę. Co też bardzo ważne, czasami, czasami zdarza się tak, że w pewnych relacjach my nosimy ze sobą jakąś taką złość, em, irytację i tak nawet ciężko jest nam powiedzieć, skąd my to mamy, dlaczego tak jest. I często zdarza się tak, że my mamy właśnie jakieś nieuświadomione wspólne historie z poprzednich wcieleń, dlatego nas pewne osoby tak irytują, albo, na pewno, albo dlatego tak pewne rzeczy nas bolą. Więc kroniki Akaszy też są świetnym źródłem informacji, żeby sobie pewnie takie rzeczy pouświadamiać i też to puścić. Po prostu puścić tą naszą wspólną historię tak, żebyśmy mogli produktywnie żyć dalej razem lub produktywnie przestać żyć razem. Co bardzo ważne, praca nad relacjami, jakakolwiek, czy to jest praca na przykład z umysłem, z duszą, w hipnoterapii, czy w kronikach Akaszy, wiąże się z tym, że my nie zawsze pracujemy nad tym, żeby być dalej razem, albo nie zawsze pracujemy nad tym, żeby być dalej piękną, kochającą się rodziną. Ponieważ do tej pracy, żeby nadal być razem albo żeby się kochać i uwielbiać, my potrzebujemy dwóch stron. Jak to się mówi, czasami z pustego nie nalejesz, więc jeśli druga strona nie wykazuje żadnej inicjatywy, to jedyne, nad czym my możemy pracować, to nad tym, żeby sobie po prostu przejść do neutralności w danej relacji i zacząć żyć dalej. Co bardzo ważne, jeśli chodzi też o relacje i rozwój, czy osobisty, czy duchowy. Zawsze w naszym otoczeniu są osoby, które są na tym samym poziomie energetycznym. One zawsze rezonują z nami. Więc w miarę jak my się rozwijamy, a czasami rozwijamy się bardzo dynamicznie, tak nasze otoczenie się zmienia, zmieniają się nasze relacje. Pewne osoby rozwijają się razem z nami i zostają w naszym otoczeniu, a pewne osoby po prostu odpadają i na miejsce tych osób przychodzą nowe osoby. Dlatego, tak jak już pisałam na moich mediach społecznościowych, pamiętajmy o tym, że dobra relacja to nie znaczy długa relacja. I dajmy sobie przestrzeń na zmianę i dajmy sobie przestrzeń na to, żeby generalnie rzecz biorąc w tych relacjach mieć komfort, czyli zadbać po prostu na to, że, o to, żeby w nam w tych relacjach było dobrze i żebyśmy w nich były nieuwikłane, niewspółzależnione i niezależne, dzięki czemu my w pełni możemy wziąć odpowiedzialność za nasze życie, a nie wisimy na kimś i nie jesteśmy uzależnieni od kogoś innego, ponieważ to jest wyznacznik takiej dojrzałej relacji, czyli ja biorę odpowiedzialność za siebie, a nie e, każę komuś <laughs> wziąć odpowiedzialność za siebie, albo też nie biorę odpowiedzialności za kogoś innego.
Jeśli masz jakiekolwiek pytania na temat relacji, Kronik Akaszy albo coś Cię szczególnie interesuje, ja bardzo serdecznie zapraszam na moje media społecznościowe. Można też do mnie wysłać maila. A maila można wysłać na info małpa slowsoul kropka studio. Też można znaleźć go na mojej stronie internetowej w w w kropka slowsoul kropka studio albo na moich mediach społecznościowych, na przykład Instagram slowsoul kropka studio. Zapraszam bardzo serdecznie. Jeśli masz ochotę pracować nad relacjami, jeśli właśnie ten aspekt relacji to jest coś, co nie do końca przynosi Ci satysfakcję w życiu, albo masz jakiś bagaż z przeszłości, którego chcesz, że tak powiem, się pozbyć, to też bardzo serdecznie zapraszam na bezpłatne konsultacje. Jak zawsze link do konsultacji znajdziesz w opisie, ale znajdziesz też na mojej stronie internetowej slowsoul kropka studio. Dziękuję Ci serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek będzie wystrzałowy i ekstra, ponieważ rozmawiam w nim z Basią Ciemięgą, więc koniecznie pozostań, że tak powiem, w kontakcie, polub, zasubskrybuj podcast, czy jakkolwiek się to nie nazywa, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. W takim razie do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.